To miejsce przed wojną prezentowało się pięknie i okazale. A po wojnie wpisało się w naszą świadomość i zostało z tej świadomości wytarte w swoich detalach i szczegółach, które pokazują kwintesencję polskości. I trzeba było Ojca Świętego, który nawiązywał do tego grobu tam w Warszawie, gdy witał się po raz pierwszy z ojczyzną, i trzeba było Ojca Świętego, który zostawił nam słowa, słowa, które ja odkryłem dopiero, gdy Jan Paweł drugi zmarł. Byłem chłopcem, gdy on je wypowiadał w Krakowie w siedemdziesiątym dziewiątym roku, a które są testamentem papieża dla nas, dla Polaków. Żegnając się wówczas z ojczyzną, mówił: jest jeszcze tam w Warszawie na Placu Zwycięstwa grób nieznanego żołnierza, przy którym rozpoczynałem moją pielgrzymią posługę na ziemi polskiej. I dzisiaj tu nad Wisłą, pomiędzy Wawelem a Skałką, grób nieznanego biskupa, po którym pozostała przedziwna relikwia w skarbcu naszych dziejów. I dlatego pozwólcie, że zanim odejdę, popatrzę jeszcze stąd na Kraków, na ten Kraków, w którym każdy kamień i każda cegła jest mi droga. I popatrzę stąd na Polskę. I dlatego zanim stąd odejdę, proszę was, abyście całe to duchowe dziedzictwo, któremu na imię Polska, raz jeszcze przyjęli z wiarą, nadzieją, miłością taką, jaką zaszczepia w nas Chrystus na Chrzcie Świętym. Abyście nigdy nie zwątpili, nie znużyli się i nie zniechęcili. Abyście nie podcinali sami tych korzeni, z których wyrastamy. Nie ma innego narodu na świecie, do którego mógł Ojciec Święty powiedzieć te słowa. I nie ma innego narodu na świecie, który mógł te słowa zrozumieć tak, jak my, Polacy. Tak wyglądał ten grób przed wojną, a tak w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku w grudniu, po tym, co zrobili z nim Niemcy. Jak to się stało, bo zniszczony został cały Pałac Saski, co do joty, że ten maleńki fragmencik ocalał, choć wymagał zupełnej odbudowy, ale nienaruszona została mogiła, trumna, urny z ziemią, to ocalało. Czy to Pan Bóg dziś w niebiosach czuwał nad tym wyjątkowym miejscem? Czy może jakiś żołnierz niemiecki, który podkładał zapalniki, miał resztki sumienia i pozostawił ten grób w spokoju? Tak czy inaczej przetrwał on do naszych czasów. Przyszli komuniści Odbudowali to miejsce w takiej skarłowaciałej formie. Do dzisiaj ciągle nie ma pieniędzy na odbudowę Pałacu Saskiego. Ale zabrali temu nieznanemu żołnierzowi jedyną rzecz, którą posiadał. Własną historię. Tę historię, którą Państwu opowiedziałem, której nie można było przez lata opowiadać i która do dnia dzisiejszego z trudem tak bardzo przebija się do naszej ludzkiej świadomości. Jest takich miejsc jak to miejsce w Warszawie, w Polsce wiele. To zdjęcie to cmentarz w Osuchach i trzy krzyże na bezimiennych grobach. Ale takich tablic, krzyży, pomników jest mnóstwo. I zbliżając się do końca, o jednej takiej sprawie powiem. Dwa lata temu pewna najbardziej znana komercyjna telewizja ogłosiła, że wybrano nową warszawską syrenkę i że internauci w plebiscycie wskazali na bardzo znaną dziennikarkę telewizyjną. Były wywiady z tą panią redaktor, piękne zdjęcia, pokazywano, jak ładnie by się prezentowała na cokole tej warszawskiej syrenki. Miało to nawet taki dosyć ciekawy, zabawny charakter. Ale przez cały dzień ja zwróciłem na to uwagę. Żaden z dziennikarzy tej telewizji, ani jeden, nie zadał sobie trudu i pytania, a któż jest na tym cokole starej warszawskiej syrenki? Ten pomnik stojący nad Wisłą od marca tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, który jako jeden z nielicznych w ogóle nienaruszony przetrwał w Warszawie wojnę, prezentuje postać Krystyny Krahelskiej. To była młoda poetka, studentka, która w okresie międzywojennym pozowała artystce niszowej, która przygotowywała tę rzeźbę. I gdy wybuchła druga wojna światowa, ta dziewczyna, która pisała piękne wiersze, piosenki, występowała na antenie Polskiego Radia, wstąpiła do Armii Krajowej. Służyła tym żołnierzom, służyła Polsce tak, jak umiała najpiękniej. Pisała piosenki. To ona napisała muzykę i słowa najbardziej znanej piosenki Powstania Warszawskiego Hej chłopcy, bagnet na broń. A gdy wybuchło to powstanie, to powstanie, które całe śpiewało tę jej piosenkę, ona jako sanitariuszka na polach mokotowskich niosła pomoc rannym. Gdy pochylała się nad rannym żołnierzem, jej piersi, te same piersi, które widzimy na tym pomniku warszawskiej syrenki, przeszyły niemieckie kule. Mimo że niesiono jej pomoc, zmarła w nocy z pierwszego na drugiego sierpnia. Warszawska syrenka.
I nikt z tych dziennikarzy nie zadał sobie trudu nawet o niej wspomnieć. Jak bardzo, jak chętnie, jak szybko odcinamy się od tych korzeni, z których wyrastamy. Ja te słowa Jana Pawła drugiego, które Państwu dedykowałem, odkryłem, jak już papieża zabrakło. To one skłoniły mnie do tego, żeby zainteresować się sprawą tego grobu. To one skłoniły mnie do tego, żeby napisać tą książkę, którą ci z Państwa, którą będą mieli, będą mieli ochotę, będą mogli tam nabyć również. I już kończąc, tylko jedna taka postać, jedna taka prośba, jedno takie moje życzenie dla Państwa na tym opłatkowym spotkaniu. Jest taki poeta Władysław Bełza. To jest jego grób na cmentarzu Łyczakowskim w Warszawie. Ten chłopczyk, który jest na tym zdjęciu, to jest mój obecny dziewięcioletni, a wtedy ośmioletni synek. Władysław Bełza pisał przepiękne wiersze dla dzieci. Do naszych czasów przetrwał tak na dobrą sprawę w świadomości już tylko ten jeden katechizm polskiego dziecka. Kto ty jesteś, Polak mały, jaki znak twój orzeł biały. Ale tych wierszy Bełza napisał ogromną ilość. Są piękne. Naprawdę. To te wiersze czytała matka Krystynie Krahelskiej, gdy ją tuliła do snu. To te wiersze czytały matki naszym bohaterom, którzy zginęli pod Monte Cassino, którzy pomordowani użyźnili ziemię w lasach Katynia i Charkowa. To te wiersze czytała pewnie matka temu nieznanemu żołnierzowi, który spoczywa tam w Warszawie pod tą płytą grobu, które komuniści skazali na zapomnienie. I kończąc dzisiaj już to spotkanie z mojej strony, chciałem Państwu zadedykować na koniec fragment wiersza Jana Lechonia, który mamy zimowy wieczór, on w wiosenny wieczór zabrzmiałby jeszcze inaczej, który pisał tak: Kiedy wiosennym spoglądam wieczorem w mgłę otuloną zagonów szarzyznę, ktoś w moim sercu wykuwa toporem moją ojczyznę. Wykujmy tą ojczyznę toporem w naszych sercach i nie odcinajmy się od tych korzeni, z których wyrastamy. Dziękuję Państwu bardzo.